Bardzo kochałam moją drogą chrzestną matkę, czyli rodzoną siostrę Marię, starszą o 13 lat. Obserwowałam uważnie wszystko, co wokół mnie się działo i mówiło, choć nie dawałam tego po sobie poznać. Wydaje mi się, że nie oceniałam spraw inaczej niż teraz. Słuchałam z uwagą, czego Maria uczy Celinę, aby postępować podobnie. Od czasu, kiedy opuściła szkołę u wizytek, byłam bardzo grzeczna i spełniałam wszystko, czego ode mnie chciała, byleby zgodziła się zabrać mnie do swojego pokoju podczas lekcji dawanych Celinie. Obsypywano mnie też prezentami, które choć miały niewielką wartość, sprawiały mi dużo przyjemności. Byłam bardzo dumna z moich dwóch starszych sióstr, lecz ideałem w dzieciństwie była dla mnie Paulina. Kiedy zaczęłam już mówić, a mama pytała, o czym myślisz, odpowiedź brzmiała niezmiernie. O Paulinie. Innym razem wodziłam palcem po szybie, mówiąc, piszę Paulina. Często słyszałam, że Paulina zostanie oczywiście zakonnicą. Wtedy, nie bardzo wiedząc, co to oznacza, myślałam w duchu, ja też będę zakonnicą. To jedno z moich pierwszych wspomnień i postanowienia tego nigdy nie zmieniłam. I Tobą, kochana matko, posłużył się Jezus, abyś mnie z Nim zaręczyła. I choć wówczas nie przebywałyśmy ze sobą często, to ukształtowała się między nami więź. Byłaś moim ideałem, chciałam być do ciebie podobna i to twój właśnie przykład mnie pociągał ku oblubieńcowi dziewic. Ach, ileż serdecznych myśli chciałabym ci wyjawić, lecz trzeba mi powrócić do dziejów małego kwiatu, które przedstawiam w całości, a zarazem ogólnie, bo gdybym chciała mówić w szczegółach o więzach z Pauliną, to musiałabym zrezygnować z całej reszty. Amen.